Bitcoina już jakiś czas temu okrzyknięto, że jest cyfrowym złotem. Natomiast jak się ma kurs bitcoina do samego złota i jak wygląda ta rywalizacja? Kto wygra tą rywalizację i czy inni gracze z branży, bądź też poza branży, którzy wcześniej inwestowali na przykład w złoto, będą chcieli również inwestować w cyfrowe złoto, jakim jest bitcoin. Co jest lepsze, co gorsze, jak wygląda to na wykresach. Zapraszam na odcinek. Witam serdecznie, Tomek Rozmus, smarttrader.pl, popyt, podaż, logicznie o inwestowaniu. Dzisiaj zapraszam Was na wiadomości ze świata krypto. Zajmiemy się właśnie bitcoinem i złotem. Nałożymy dwa wykresy na siebie i popatrzymy, jak wygląda ta korelacja, czy jest, czy jej nie ma. Dla przypomnienia, na YouTube pod tym filmem, pod tym materiałem znajdziecie kilka ciekawych linków również do artykułów, które dzisiaj będę prezentował i również do darmowego szkolenia Price Action, które jest dostępne na mojej stronie smarttrader.pl. Link znajduje się do tego szkolenia w opisie tego filmu i również link do zapisu na najbliższy wtorek na rynkach, zajęcia na żywym rynku, gdzie analizujemy różne walory w czasie rzeczywistym. Żeby nie przedłużać, zaczynam od wykresu Bitcoina i wykresu złota. Złoto na czerwono i cena złota wyświetlana jest po lewej stronie. Widzimy w tym momencie 1782, Bitcoin 51, 52 tysiące już w tym momencie. To jest kontrakt terminowy na Bitcoina i kontrakt terminowy właśnie na złoto. Kiedy złoto osiągało szczyt w ostatnich latach, high wynosiło 2097, a wówczas high na Bitcoinie wynosiło 13 285 dolarów. No i widzimy, że ta korelacja w tym momencie, kiedy złoto zaczęło bardzo mocno tutaj spadać, no to Bitcoin wówczas zaczął bardzo mocno rosnąć i było to mniej więcej od okresu september, czyli wrzesień, do momentu takiego, po pierwsze, wybicia low nowego na złocie, czyli gdzieś w okolice do połowy listopada. Teraz te rynki widać, że są absolutnie rozjechane. Złoto jest tutaj w okolicy mocnego wsparcia, w okolicy Zaraz tutaj oczywiście pod 1800 dolarów. To wsparcie przebite wszak, ale rynek próbuje tutaj o wyższe ceny zawalczyć. Natomiast Bitcoin all time high, czyli cały czas idzie do góry, szczególnie w nowym już tutaj roku. Popatrzmy, Bitcoin, tutaj jeden z artykułów, który biorę dzisiaj pod lupę, stosunek złota do Bitcoina na najniższym poziomie wszechczasów, najniższy poziom wszechczasów. No i w tym artykule czytamy, że za uncja złota jest do Bitcoina na wyjątkowo niskich poziomach. I tutaj prezes Rezerwy Federalnej z St. Louis mówi, że Bitcoin jest w sumie największym rywalem w tym momencie dla złota. Czy Bitcoin jest cyfrowym złotem, czy nie jest? No warunki, jeśli chodzi o technologię, która pozwala na bardzo łatwe przechowywanie Bitcoina, na transfer tego Bitcoina, tutaj ze złotem wygrywa. Natomiast są też duże tutaj wady, o których za chwileczkę sobie powiemy. W momencie, kiedy Bitcoin przebijał 20 tysięcy dolarów, mieliśmy wówczas nowe high, to było końcem 2020 roku, za chwilę rozpoczęcie nowego roku i w święta widzieliśmy ten rajd na 24, w drugi dzień świąt 26 to była cena 26 tysięcy dolarów, ale licząc od nowego roku, czyli w okolicach, gdzie Bitcoin był na poziomach 28 840 dolarów i do swojego high praktycznie zrobił już 80%. Natomiast od nowego roku złoto straciło, bo spadło z okolic 1900 na blisko 1800, na 1800, 1780 dokładnie. Bitcoin zyskuje, złoto traci. Natomiast jest to rzeczywiście rywal dla złota, ale czy duże instytucje finansowe są zainteresowane już w tym momencie bitcoinem? No okazuje się, że nie do końca. I teraz pytanie, dlaczego? Przede wszystkim prezes Rezerwy Federalnej, on tutaj krytykuje bitcoina, ale nie tylko on. Wielu prezesów dużych firm, ale nie tylko firm finansowych, ale również firm technologicznych, które wydawałoby się, że pójdą śladem Elona Muska, pójdą śladem Tesli, pójdą śladem chociażby MicroStrategy, która ostatnio podała, że również zainwestowała jakiś czas temu w Bitcoina i chce Bitcoina dokupić za 600 tysięcy, przepraszam, 600 milionów dolarów. Okazuje się, że firmy nie za bardzo chcą podążać tą właśnie drogą. Dlaczego? No tak jak powiedział między innymi tutaj prezes Rezerwy Federalnej, Mówi o wysokiej zmienności ceny. To ta cecha nie pozwala jej na bycie walutą, czyli bitcoin według tego pana nie jest walutą, nie nadaje się dlatego, że jest zbyt duża zmienność. I ma rację. Niestety ma rację. Zaraz to postaram się udowodnić. Zresztą tu nie trzeba nic udowadniać. Wiecie, jaka jest sami wiecie, jaka jest zmienność na Bitcoinie. Wiecie, że 2-3% ruchu na wykresie dziennym to jest praktycznie nic. Jesteśmy przyzwyczajeni nawet do kilkunastu, no były takie o kilkadziesiąt procent ruchy. Więc to nie gwarantuje spokoju, a rynki finansowe, stare finanse lubią spokój. Popatrzmy również na bardzo ciekawy artykuł, który również pojawia się tutaj na Tokeneo, z którego możemy również wyciągnąć wnioski, łącząc go z tym ostatnim artykułem, w którym przeprowadzono sondaż. Korporacje nie pójdą śladem Tesli i MicroStrategy. Przypomnę, Tesla, Elon Musk wywozi bitcoina na bardzo duże, dokładnie to robi 8 lutego. W momencie, kiedy również 8 luty to data powstania kontraktów terminowych. Tutaj u góry zobaczycie link do mojego ostatniego wideo, które przedstawia właśnie, jak działają kontrakty terminowe. 8 lutego wchodzą na CME kontrakty terminowe na ETH, czyli Ethereum, drugą co do popularności kryptowalutę zaraz po Bitcoinie. I również tego dnia wypływa informacja, że Elon Musk informuje SEC, czyli Security Exchange Commission, czyli taki odpowiednik KNF-u, o tym, że Tesla zainwestowała 1,5 miliarda dolarów w Bitcoina. No i SEC mówi, to trochę ryzykowne. Elon Musk mówi, tak, to jest ryzykowne, ale my chcemy podjąć to ryzyko, wierzymy w Bitcoina. Momentalnie cena, pamiętacie na pewno ten dzień, bo nie da się zapomnieć tego dnia, bardzo mocno wybija kolejny szczyt, ustanawiając nowe ATH. No i ten dzień zapamiętamy. Ale wracając jakby już tutaj do artykułu. Tesla inwestuje, MicroStrategy pokazuje światu, że hej, chcemy kolejnej kasy, szukamy na rynku 600 milionów dolarów, bo chcemy wszystko wpakować właśnie w Bitcoina, a z drugiej strony jeden z prezesów tutaj Banku Federalnego mówi, że to nie jest waluta. I moi drodzy, Bitcoin do końca nie jest też walutą, bo wyobraźcie sobie, że byliście jeszcze rok temu z kumplem na piwie i zapłaciliście na przykład Bitcoinem.
No i teraz co czujecie, jeżeli ten bitcoin wzrósł powiedzmy 10 razy? Bo nie odkupiliście tego bitcoina. Więc to po pierwsze. Po drugie, ale czy to jest argument? No tutaj możecie polemizować, no bo w sumie waluty fiducjarne też fluktuują w sposób dosyć duży, ale tu te kryptowaluty w sposób szczególny, więc szkoda nam jest trochę wydać bitcoina, bo dzisiaj zapłacimy na przykład za coś bitcoinem i on może kosztować 100 tysięcy dolarów już za niedługo, więc dwa razy więcej. Natomiast w przypadku stablecoinów jest zupełnie inna sytuacja. Stablecoinami chętniej chcielibyśmy płacić, ale mimo to świat używa bitcoina do płatności. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że tutaj chodzi po pierwsze, właśnie podsumowując, chodzi o tą wysoką zmienność. Druga rzecz też jest oparta o zmienność. Wyobraźcie sobie, że handlujecie ropą i ropa jest rozliczana nie w dolarze amerykańskim, ale w bitcoinie. No i teraz ci, co sprzedają statek ropy za bitcoina, to są miliony dolarów, sprzedali bitcoina, sprzedali ropę za bitcoina, otrzymali tego bitcoina i teraz jest bardzo duże ryzyko inwestycyjne. Kto na tym zarobi na drugi dzień? Bo na drugi dzień się okazuje, że Elon Musk coś powiedział i teraz cena bitcoina idzie bardzo mocno do góry, więc ten, co przyjął bitcoina, cieszy się, bo zarobił powiedzmy kolejne 10%, ale ten, co kupił ropę, na której ma marży powiedzmy 2 czy 3%, może 5%, tak jak Orlen około ma 5% na samym paliwie już po ratyfikacji, to po wyjściu z rafinerii, to się chyba nazywa proces ratyfikacji czy rafinacji, przepraszam. To ta druga osoba straciła 10%. I to są niestabilne wartości, bo rynki finansowe lubią stabilność. Zwróćcie uwagę, ostatnio podano taką informację, że urzędy, że obligacje skarbowe, które są oprocentowane tam blisko, blisko procent, po nie ustawiły się kolejki i w momencie się wyprzedają. Bo kto je kupuje? Kupują je oczywiście indywidualni, którzy no, w jakiś sposób chcą uniknąć inflacji, ale inflacja jest więcej niż 1%, ale kupują te obligacje fundusze inwestycyjne, które mają kasę za zero, mają nadwyżki finansowe, nie muszą płacić za te pieniądze, więc dla nich od dużych wartości ten 1% jest bardzo dużo. Jest obligacje skarbowe, no chociażby takiego kraju jak Polska, Niemcy, wiadomo, no Polska może ma mniejszy rating, ale to są bezpieczne inwestycje. Jeżeli mamy włożyć miliardy dolarów przykładowo, to 1% z tego to są ogromne pieniądze.
Natomiast wkładając w bitcoina, który raz jest 10% do góry, później 5% do góry, to jest bardzo ryzykowne i duzi gracze nie lubią aż takiego ryzyka. Wiadomo, teraz możecie mu powiedzieć, hej, no teraz jest zajebisty sposób włożenia tych pieniędzy, bo skoro Tesla chce tam następny fundusz, pewnie, że bitcoin może kosztować 200 tysięcy dolarów, a nawet może kosztować 100 tysięcy dolarów już na koniec tego roku. Może. Ale wszystko jest fajnie do momentu, kiedy rynki idą cały czas do góry. To te inwestycje nam wydają się super. Natomiast duzi gracze zupełnie mają inne podejście do ryzyka. I popatrzmy jeszcze właśnie na ten artykuł, który mówi o korporacjach, które nie pójdą śladem Tesli. I popatrzmy dlaczego. Zrobiono ankietę i przebadano w sondażu 80 dyrektorów finansowych i innych członków kadry kierowniczej. No i okazuje się, że ankieta wypluwa taki wynik. 5% korporacji rozważa zainwestowanie w bitcoina w 2021, 1% tylko w latach 22-23, a około 9% mówi, może to jest ok, ale nie teraz. 24 rok, bądź być może troszeczkę później. Więc nie ma szału w tym momencie. Teraz 84% respondentów stwierdziło, że zmienność monety stanowi ryzyko finansowe. Znowu pojawia się kwestia zmienności. Teraz to, co powiedziałem przed chwileczką. Wszystko jest ok, jeżeli rynek jedzie cały czas do góry. No przecież złoto też jest zajebistym kruszcem. Ma ograniczoną podaż, bo nie wydobywa się go w sposób bardzo szybki. Świat nadał mu wartość, bo tak na dobrą sprawę, czym jest bitcoin? Jest jakimś zapisem, blokiem, który krąży sobie w sieci i dla niektórych nie ma nawet wartości, ale wartość dopisuje się mu, bo ma ograniczoną podaż. Jego będzie tylko 21 milionów. I tutaj fanatycy Bitcoina mówią, tak, to jest świetna rzecz i z tym się również zgodzę. Ograniczona podaż powoduje, że jego wartość wzrośnie. A czym jest złoto? No złoto jest kiepskiej jakości metalem, który jest bardzo plastyczny i jeszcze on był zajebisty w latach 70., czy złoto było zajebiste w latach 70. czy 80., kiedy nie było półprzewodników i praktycznie w starych telewizorach, nie wiem czy wy jeszcze pamiętacie takie telewizory Robiny, które się bardzo często paliły w blokach wielkiej płyty, w blokach z wielkiej płyty. Stosowano je w urządzeniach elektronicznych, ale dzisiaj już mamy stopy metali. To dlaczego cena złota ma rosnąć? Świat nadał mu po prostu wartość, bo jest unikalna. Dlaczego diamenty, które są pewnie z punktu widzenia jakiegoś fizycznego, diament jest zwykłym szkłem, ale jest rzadkim. Złoto jest zwykłym metalem, plastycznym, ale robi się z niego biżuterię. Ktoś kiedyś ze względu na to, że złoto jest, słuchajcie, rzadkie, nadał mu taką wartość. Wszyscy chcieli mieć złoto. Z Bitcoinem jest bardzo podobnie i tutaj moglibyśmy rzucać różne argumenty. Natomiast wracając do rynków finansowych, bo to one determinują cenę i złota, i bitcoina. Musimy zwrócić na jedną rzecz właśnie uwagę. Na to, że złoto jest bardziej stabilniejsze. Ceny złota, pomimo tego, że one spadają w tym momencie, one są bardziej stabilniejsze. Bardziej przewidywalna jest cena złota. To raz. Kolejna rzecz, która tutaj jeszcze może być, powiedzmy, na korzyść samego złota, to fakt, że złoto stało się już ulubieńcem rynków, starych rynków finansowych, które tak naprawdę trzymają wszystko w ryzach i tam są największe pieniądze. Ktoś mi kiedyś napisał całkiem fajny komentarz pod filmem, że JP Morgan jeszcze, powiedzmy, nie jest do końca może zainteresowany tak samym rynkiem krypto tak bardzo mocno, czy duże korporacje nie są, bo dla nich to jest wciąż mały rynek. I to jest prawda. Dla potężnych graczy finansowych oni widzą potencjał, wchodzą powoli w ten rynek, ale to jest wciąż, to są małe wartości. Dla nas są ogromne już, ale dla nich jeszcze małe. I teraz nie bez powodu jest powiedzenie, że złoto jest przystanią na niebezpieczne czasy, spokojną przystanią dla niebezpiecznych czasów. I teraz jak rynki finansowe się waliły, po prostu były jakieś różnego rodzaju zawirowania na rynku, były krachy, one trwają, struktura rynku pokazuje, że krachy zazwyczaj są dynamiczne, ale krótkie w czasie, to wszyscy uciekali w złoto. I ludzie dywersyfikują w złocie właśnie pieniądze. Wysoka inflacja, złoto. No a z Bitcoinem, Bitcoin teraz rośnie, więc jest super inwestycją. Ale pytanie, do kiedy? Popatrzmy jeszcze raz na wykres Bitcoina, włączę kontrakt terminowy i widzimy, że Bitcoin już w tym momencie 52 170 dolarów, złoto 178, przepraszam, 1780 dolarów na kolejnym wsparciu. Więc teraz, czy możemy nawet, czy wypada, czy nie wypada, stawiać nawet takie pytanie, jakie postawiłem na początku. Co jest lepsze?
No i ciężko tutaj stwierdzić, co jest lepsze, czy bitcoin, czy złoto. Wydaje się, że stary świat finansowy dalej docenia złoto, no bo przecież też złoto nie spada na łeb na szyję. Znowu fani technologii mówią, to już jest przestarzała metoda inwestycyjna. Bitcoin ma te same wartości, a nawet lepsze. Można potężną kasę zmagazynować i zabezpieczyć ten mały, powiedzmy, kod, który macie, czy chodzi o klucz prywatny, i łatwiej to przechować. Łatwiej przewieźć, przetransportować. Przetransportować, no to jest złe słowo. Przenieść z miejsca na miejsce, przekazać. Ale jeszcze jedna rzecz, która nie, ja myślę, że najważniejsza, nie decyduje, że gracze, duzi gracze, duże ryby jeszcze mocnym krokiem nie chcą w to wchodzić, a za nimi te mniejsze firmy, jak właśnie wynika z tego artykułu, który tutaj przedstawiam, sondaż i inne korporacje nie pójdą śladem Tesli MicroStrategy, bo mamy nie pójdą, bo wciąż jest to duże ryzyko. Do momentu, kiedy wszystko rośnie, wydaje się to bardzo atrakcyjne. Natomiast na zakończenie chciałem powiedzieć, rynki finansowe cenią sobie spokój i zapłacą za stabilność. Bitcoin do momentu, kiedy nie będzie stabilnym walorem, a wydaje mi się, że jeszcze długo minie, kiedy ten walor się ustabilizuje. Musi być bardzo duża płynność zarówno z jednej i z drugiej strony. Potrzeba czasu. Bitcoin staje się coraz bardziej dojrzalszy, ale jeszcze dojrzałym walorem nie ma. Duzi gracze się go jeszcze boją, a mniejsi, jeżeli chcą przechytrzyć starych wilków z Wall Street, w ostatnim czasie dużo na tym zyskali. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Zostawcie swoje komentarze, co Wy myślicie na temat złota i samego bitcoina, w co lepiej teraz inwestować. No i zapraszam oczywiście do subskrypcji. Dajcie łapkę w górę dla zasięgów. Każdy komentarz dla zasięgów jest również ważny. Przypominam, w opisie tego filmu znajdziecie ciekawe linki, między innymi do szkolenia z Price Action. I w najbliższy poniedziałek, będę o tym też wkrótce mówił w najbliższych dniach, start kryptowaluty.pl. To będzie w poniedziałek i jeżeli nie macie jeszcze swojego bitcoina, to każdy zarejestrowany użytkownik dostanie cząstkę bitcoina na swój portfel kryptowaluty.pl. Zapraszam Was również na giełdę tokeneo.com. Giełda Tokeneo również w najbliższym czasie będzie przechodzić bardzo dużą zmianę i będzie dużo nowych, ciekawych walorów. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.